Funkcja liniowa na maturze. Dzisiaj zadania z nowej podstawy programowej, z funkcji liniowej, ze wszystkich matur, czy to dodatkowych, oficjalnych, czy próbnych, jakie się do tej pory odbyły. Zwykle na maturze takie zadania są dwa, za 2 punkty. W sumie na maturze zdobyć punktów można 46, czyli w przybliżeniu daje to jakieś 4,3%, a zadania są bardzo proste, więc warto. Najważniejsze, na czym będziemy bazować, to jest karta wzorów. Każdy z Was musi się z tą kartą wzorów zaprzyjaźnić, bo w niej znajdziecie odpowiedzi na wszystkie zadania, które się pojawiają. Zacznijmy od zadania 10, arkusz CKE 2022 próbny. Dany jest układ równań, który składa się z dwóch funkcji. Y równa się x minus 1 i y równa się minus x plus 1. I na którym rysunku przedstawiona jest interpretacja geometryczna tego układu równań. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Otwieramy kartę wzorów na stronie 23 i co w tej karcie wzorów widzimy? Mamy zdanko, prosta o równaniu y równa się ax plus b przecina oś OY w punkcie 0, b. Czyli taka funkcja przecina oś OY w punkcie 0, b. No to gdy mamy ogólny wzór funkcji liniowej, czyli y równa się ax plus b, to możemy zauważyć, że wyraz wolny b mamy tutaj i mamy tutaj. Czyli dla funkcji pierwszej przecina ona oś OY w punkcie 0, minus 1, a druga w punkcie 0, 1. Co jeszcze jest ważne? Współczynnik kierunkowy a. Tak jak wiemy z poprzednich zagadnień funkcji liniowej, gdy współczynnik a jest większy od zera, to funkcja nam rośnie, gdy a jest równy 0, funkcja jest stała, a gdy a jest mniejszy od 0, to funkcja nam maleje. Czyli możemy sobie zaobserwować pewną zależność. Tutaj mamy x, czyli współczynnik a jest równy 1, funkcja jest rosnąca i dla funkcji rosnącej punkt przecięcia z osią OY to 0, minus 1. Dla funkcji malejącej, bo tutaj mamy a równe minus 1, czyli funkcja nam maleje, punkt przecięcia z osią OY to 0, 1. No to jak spojrzymy sobie na nasze zadanie, to już widzimy, że funkcja b ma punkt przecięcia w tym samym miejscu, możemy ją wykreślić. Funkcja d również ma w tym samym miejscu. No a tutaj mamy dwa różne punkty przecięcia przy funkcji a i funkcji c. No to patrzymy. Funkcja rosnąca, czyli ta, ma mieć punkt przecięcia w miejscu 0, minus 1. No i faktycznie zgadza się, bo ten punkt znajduje się tutaj. Funkcja malejąca ma mieć punkt przecięcia z osią OY w punkcie 0, 1. Jest malejąca, jest 0, 1. Widzimy już, że to będzie odpowiedź A. Ale jest też drugi sposób na to zadanie.
Jeżeli ktoś nie zauważy tych analogii, to można po prostu na pałę wyliczyć punkt, w którym te proste się przecinają. Czyli mamy jedną funkcję y równa się x minus 1 i druga funkcja y równa się minus x plus 1. I jak chcemy sobie wyliczyć punkt, najlepiej tutaj jest to w 100% przygotowane pod metodę przeciwnych współczynników. Dodajemy sobie to góra z dołem, tak jak się to robi w układach równań. No i widzimy, że mamy x minus x to będzie równe 0, minus 1 plus 1 0, czyli y będzie równy 0. Teraz za y podstawiamy sobie 0. 0 to się równa x minus 1, x to się równa 1. I mamy wyliczony punkt przecięcia tych dwóch funkcji, który wynosi 1, 0. No i faktycznie te tutaj funkcje przecinają się w punkcie 1, 0, czyli konkretnie w tym punkcie. Czyli to zadanie można zrobić na dwa sposoby. Zadanko kolejne. Matura, która była oficjalnie w maju 2023 od CKE. Funkcja liniowa f jest określona wzorem f od x równa się ax plus b, gdzie a i b są pewnymi liczbami rzeczywistymi, czyli a i b należą do liczb rzeczywistych. Na rysunku obok przedstawiono fragment wykresu funkcji f w kartezjańskim układzie współrzędnych. Może Was zaszokować to słowo kartezjański, ale w liceum, w technikum, czy też w zawodówce, chociaż w zawodówce matury nie piszecie, nie ma innego układu współrzędnych niż kartezjański. Jak macie taki układ współrzędny, gdzie osie przecinają się pod kątem prostym, jedna jest y, druga jest x, to na 100% jest to układ kartezjański. Ale o co chodzi w tym zadaniu? Liczba a oraz liczba b we wzorze funkcji spełniają warunki. Znowuż karta wzorów, strona 23. Prosta o równaniu y równa się ax plus b przecina oś OY, czyli konkretnie tą oś w punkcie 0b. To jest ten punkt przecięcia. No to jak widzimy, tutaj mamy naszą funkcję i ona przecina nam w punkcie b, który jest wyżej niż 0, czyli b już na pewno będzie od 0 większe. Zostało nam jeszcze a. To jest taka najbardziej podstawowa informacja o funkcji liniowej. Jak a jest większe od 0, to funkcja nam rośnie. Jak a jest równe 0, to funkcja jest stała. Jak a jest mniejsze od 0, to funkcja nam maleje. Tutaj widzimy, że funkcja nam maleje, czyli a musi być mniejsze od 0. Co nam daje? A musi być mniejsze od 0, a b musi być od 0 większe. I taką odpowiedź mamy w odpowiedzi C. A mniejsze od 0 i b większe od 0. I to jest koniec zadania. Kolejne zadanko z funkcji liniowej z tej samej matury. Na rysunku przedstawiono interpretację geometryczną w kartezjańskim układzie współrzędnych jednego z niżej zapisanych układów równań. No i mamy wybrać, który układ równań jest właśnie tym układem, który jest tutaj przedstawiony.
To tak jak robiliśmy w pierwszym zadaniu, oczywiście można tutaj wyliczyć te punkty przecięcia i każdy liczyć, no ale tych układów jest 4 i roboty będzie masakrycznie dużo. Więc stosujemy się do zasad. Funkcja określona wzorem y równa się ax plus b przecina oś OY w punkcie 0, b. Funkcja jedna przecina nam ją w punkcie 0b, czyli dla funkcji pierwszej b będzie równe 2. Tutaj mamy przecięcie osi Y w funkcji drugiej na punkcie minus 1, czyli dla drugiej funkcji b będzie równe minus 1. I teraz funkcja rosnąca ma punkt przecięcia z osią OY w punkcie minus 1, a właściwie 0 minus 1, czyli tutaj a będzie większe od 0 i funkcja będzie rosnąca, a funkcja malejąca przecina nam oś OY w punkcie 0, 2, czyli tutaj a będzie mniejsze od 0 i funkcja będzie malejąca. Teraz sobie patrzymy na nasze układy. Jeszcze raz, funkcja malejąca ma mieć punkt przecięcia 0, 2, a funkcja rosnąca 0, minus 1. No to patrzymy. Tutaj mamy funkcję malejącą, bo jest minus x i punkt przecięcia 2, to się zgadza. Maleje jest 2. Tutaj mamy drugą funkcję malejącą, czyli już wiemy, że odpowiedź A nam z teleturnieju wypada, bo jedna funkcja rośnie, a druga maleje. Teraz patrzymy na B. Mamy funkcję rosnącą, która przecina nam w punkcie minus 2. Czyli już wiemy, że ta funkcja będzie niepoprawna, ponieważ funkcja rosnąca przecina w punkcie 0, minus 1. C. Rosnąca znowu przecina w punkcie minus 2. Nie pasuje, bo funkcja rosnąca ma przecinać w punkcie 0, minus 1. I został nam punkt D. Funkcja malejąca przecina nam oś OY w punkcie 0, 2, co się zgadza. I funkcja rosnąca przecina nam oś OY w punkcie 0, minus 1, bo mamy b równe minus 1. Czyli tutaj wszystko się zgadza i odpowiedź D. Zadanko kolejne, arkusz CKE 2023 dodatkowy, czyli ten z drugiego terminu. I mamy w kartezjańskim układzie współrzędnych, czyli w normalnym układzie współrzędnych. Wykresy funkcji liniowych f od x to się równa 2m plus 3 razy x plus 5 oraz g od x równe minus x nie mają punktów wspólnych dla jakiego parametru m. Zadanie z parametrem.
Trzeba się w tym miejscu zastanowić, kiedy funkcje nie mają punktów wspólnych. I jest jedyna taka opcja. Te funkcje muszą być równoległe. Jak macie tory kolejowe, które sobie biegną, nie wiem, z Warszawy do Krakowa i tu są tory, pach, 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 pach i jedzie po nich ciuchcia, no to tory nigdy się nie przetną, bo są do siebie równoległe. Jedzie po nich pociąg i tory nigdy się nie przetną. To warto sobie zapamiętać, że tory kolejowe są to dwie proste równoległe, które nigdy się nie przetną, bo jakby się przecięły, to by się pociąg wykoleił. A jak ktoś mi pokaże tory kolejowe, co się przecinają i nie jest to jakiś, że tak powiem, skręt, czy też zmiana toru jazdy pociągu, to naprawdę stawiam kawę i ciastko i dojeżdżam na swój własny koszt do tej osoby. O co tutaj chodzi w tym zadaniu w takim razie? Strona 24 karty wzorów. Dwie proste równania kierunkowych y równa się a1x plus b1 oraz y równa się a2x plus b2 są równoległe wtedy i tylko wtedy, kiedy a1 jest równe a2. No to zapiszmy sobie jeszcze wzór ogólny funkcji. F od x to się równa ax plus b. No to widzimy, że to, co mamy przed x-em, to jest a, czyli to musi być równe temu. Tutaj jak mamy minus x, no to a będzie równe minus 1. Tylko się po prostu nie pisze, że minus 1x, tylko minus x. Ale to już chyba powinniście wiedzieć. To po prostu jak mają być równoległe, czyli nie mają mieć punktów wspólnych, to to sobie przyrównujemy. 2m dodać 3 ma być równe minus 1. Trójkę wyrzucamy sobie na prawo. 2m to się równa minus 1 minus 3. 2m to się równa minus 4. Dzielimy obustronnie przez 2, czyli m się równa minus 2 i odpowiedź A. Kolejne zadanie z tego samego egzaminu maturalnego. W kartezjańskim, czyli po raz czwarty powtarzam, normalnym układzie współrzędnych, prosta o równaniu y równa się ax plus b przechodzi przez punkty. A jest równy minus 3 i minus 1, a b jest równy 4 i 3. Współczynnik a w równaniu tej prostej jest równy. Otwieramy kartę wzorów. Na stronie, już Wam mówię, 23 i mamy równanie kierunkowe prostej, która przechodzi przez dwa punkty, wynosi. No i mamy tutaj wzór na współczynnik a. Nie musicie tych wzorów naprawdę wszystkich pamiętać. Oni Was konkretnie zapytają o współczynnik a. Macie dwa punkty, otwieracie kartę wzorów, patrzycie, czy jest taki wzór. Na Wasze szczęście strona 23 mniej więcej w połowie jest. I ten wzór przedstawia się następująco. A to się równa YB odjąć YA podzielone przez XB odjąć xa. Jak wiemy, w punkcie pierwsza współrzędna to zawsze jest x, druga to y. Tutaj mamy x, tutaj mamy y. Uznajmy, że mamy punkt A, no to będzie xa, ya, punkt B, xb, yb i wystarczy podstawić. A to się równa yb to jest 3. Odjąć ya, czyli minus minus 1, podzielone przez xb, czyli 4. Odjąć xa, czyli minus minus 3. I sobie liczymy. 3 minus minus 1 to jest 3 plus 1, 4 minus minus 3, 4 dodać 3. Dwa minusy dają nam plus. Wynik 4 siódme. Odpowiedź D. Arkusz CKE 2023, matura poprawkowa. W kartezjańskim układzie współrzędnych punkt, nazwijmy go sobie A dla dobra sprawy, minus 8,6 jest punktem przecięcia prostych o równaniach. Jak to sprawdzić? Tak samo jak robimy układ równań sobie z prostymi, tak samo jest drugi prostszy sposób. Możemy sobie do każdej z tych prostych za x a y, bo tutaj mamy współrzędną x, a tutaj mamy współrzędną y, możemy sobie ten punkt podstawić. Jak lewa strona będzie się równała stronie prawej, to będzie oznaczało, że ten punkt należy do danej funkcji czy też prostej. Jak taka sytuacja będzie miała miejsce w obu przypadkach, czyli na przykład w tej i w tej funkcji, no to znaczy, że te funkcje przecinają się właśnie w tym punkcie. Więc zacznijmy sobie od przykładu A. Ja już nie będę przepisywał, po prostu będę podstawiał. 2 razy x, czyli 2 razy minus 8, dodać 3 razy y, czyli 3 razy 6 to się równa 2. Minus 16 plus 18 to się równa 2, 2 się równa 2. Czyli punkt A należy do tej funkcji. Teraz funkcja następna, ta co jest po prawej stronie. Minus x, czyli minus minus 8, dodać 6 to się równa minus 14. 8 plus 6 to się równa minus 14. 14 to się równa minus 14. Mamy tutaj sprzeczność, czyli ten punkt do tej funkcji nie należy. Jak nie należy, to się w tym punkcie nie przecinają. Funkcja b. 3x plus 2y równa się minus 12, czyli 3 razy minus 8 plus 2 razy 6 to się równa minus 12.
3 razy minus 8 minus 24 plus 12 to się równa minus 12, minus 12 to się równa minus 12, zgadza się. Następna funkcja 2x plus y równa się 10. No to 2 razy minus 8 plus 6 to się równa 10. No i już wiemy, że to będzie minus 16 plus 6, 10 to się równać nie będzie. Niestety w tym zadaniu jest dużo liczenia, jest tylko za jeden punkt, no ale powiedzmy, że się opłaca. Teraz przechodzimy sobie do punktu C. X plus y równa się minus 2, no czyli minus 8 plus 6 to się równa minus 2, minus 2 to się równa minus 2, pasuje. Ale znowu w punkcie x mamy minus 8, minus 2y, czyli minus 2 razy 6 minus 12 to się równa 4. No już widzimy, że to się nie równa. No i został nam podpunkt D. X minus y równa się minus 14, czyli minus 8 minus 6 równa się minus 14. Minus 14 to się równa minus 14. Zgadza się. I kolejny przykład. Minus 2x, czyli minus 2 razy minus 8 plus 6 to się równa 22. 16 plus 6 to się równa 22. 22 to się równa 22. Pasuje. I jak ten punkt należy do obu prostych, to znaczy, że proste się w tym punkcie przecinają i w tym zadaniu mamy odpowiedź D. Arkusz CKE 2023 poprawkowy, znowu zadanie z matury poprawkowej. Miejscem zerowym funkcji f jest liczba 1. Miejsce zerowe jest to punkt, dla którego funkcja przyjmuje wartość 0, czyli tym punktem będzie argument x, czyli 1 i wartość 0. Punkt 1, 0. Wykres tej funkcji przechodzi przez punkt, powiedzmy sobie punkt B, minus 1 i 4. I mamy wyliczyć tutaj wzór funkcji. No to możemy sobie podstawić, czyli układamy równanie. Za x podstawiamy x, za y y. 0 to się równa, bo jak mamy jeszcze tylko wytłumaczę, wzór funkcji f od x to się równa ax plus b, no to za f od x, czyli y podstawiamy y, a tutaj za x podstawiamy x. W tym przypadku za y podstawiłem 0, czyli 0 to się równa 1a, czyli a plus b. A w drugiej funkcji 4 to się równa minus a plus b. I już pięknie możemy metodą przeciwnych współczynników sobie to dodać, a nam się skasuje, czyli 4 to się równa 2b. Dzielimy to sobie przez 2, b to się równa 2. I już widzimy, że jak b się równa 2, czyli wyraz wolny się równa 2, no to będzie nam pasowała odpowiedź C. Ale jeszcze, żeby było że tak powiem, profesjonalnie, to wyliczymy sobie ten współczynnik a. Wzór funkcji y równa się ax plus 2. No i podstawiamy sobie jakiś punkt. Najprościej będzie 0, 1. 0 to się równa a plus 2, czyli a to się równa minus 2, y to się równa minus 2x plus 2. A jak zrozumiałeś już wszystko z funkcji liniowej i jesteś gotowy na maturę z tych zagadnień, to po lewej i prawej stronie masz kolejne filmy z zadań maturalnych.